Hej, witajcie w Szusz Gotuje. Dzisiaj przygotujemy pyszny krem pomidorowy. Jest banalnie prosty. To jest też takie danie, kiedy wracacie do domu i chcecie zrobić pożywnego, ciepłego na takie chłodne dni e, z nutką pikanterii, ale nie chcecie stać długo przy garach, to to jest idealne danie. I to też nie może się Wam nie udać, nawet jeżeli nie umiecie gotować, to to Wam się na pewno uda. Jest pyszne, pożywne, zdrowe, nie jest kaloryczne. To jest krem z pomidorów, więc e, możemy go podać z bagietką, ale jest na tyle sycący, że równie dobrze możecie go zjeść bez niczego. Także no, wszystko Wam za chwilę opowiem i zapraszam Was do gotowania. Potrzebować. Ja mam tutaj jedną taką dużą cebulę czosnkową pokrojoną. E, ilość cebuli czosnku zależy od tego, jak bardzo lubicie taki smak e, ostrzejszy bądź łagodniejszy. Ja robię e, dzisiaj większą porcję dla dużej <laughs> ilości osób, więc jedna duża cebula i cztery ząbki czosnku. Tutaj mam garść świeżej bazylii e, posiekanej. I e, na normal, no, normalną porcję, taką jak chcecie zrobić dla dwóch <laughs> osób, żeby Wam zostało na dwa dni, to dwie puszki pomidorów. Ja dzisiaj będę robiła z czterech, bo właśnie no, robię kolację dla znajomych, więcej osób <laughs> będzie jadło. Będzie nam jeszcze potrzebna oliwa. I ja używam, robię opcję na ostro i robię to z srirachą, to jest taki e, hot chili sauce. Ale możecie dodać po prostu zwykłego chili, ostrej papryki, jakichś przypraw, które lubicie, lub zrobić tą zupę łagodną, jeżeli na przykład chcecie dać ją dzieciom. I tam y, już się gotuje woda. No, będzie nam potrzebny taki mniejszy garnek i większy i zaraz Wam wszystko wytłumaczę dlaczego. Okej, i teraz tak, żeby przyrządzić zupę, potrzebny nam jest, potrzebna nam jest baza, tak? I ja akurat używam tutaj, jak widzicie, gotuję troszkę zmniejszę ogień. Używam dwóch kostek bulionowych. Wiem, że to nie jest najzdrowsze rozwiązanie, wiem, że jest wielu przeciwników. Możecie zrobić to na tradycyjnym rosole. Ja robię, ja przygotowuję to właśnie w taki sposób, ja nie jestem perfekcyjną panią domu, yy, wręcz przeciwnie i tak wiem, że może to nie jest najzdrowsze rozwiązanie, ale jest szybkie yy, i dla mnie jest okej, także tak jak mówię, to już zależy od Was, możecie tą samą zupę zrobić po prostu na, na ugotować rosół i na rosole ją przyrządzić. Yy, I tak, tu już gotujemy właśnie, ja tu gotuję dwie kostki bulionowe w takim małym rondelku. Tutaj mam drugi, e, większy garnek i ja sobie tutaj e, biorę oliwę i nalewam tak, żeby zakryć całe dno, nie jakoś e, strasznie dużo, ale nalewam tą oliwę.
I e, nastawiam na najmocniejszą opcję grzania, żeby ona była naprawdę mocno gorąca. I będziemy do niej e, dodawać naszą cebulę i czosnek. Wyciskam po kolei e, wszystkie ząbki czosnku. Ja będę przyrządzać tą zupę e, na ostro. Chcę, żeby była taka mocno pikantna, ale jeżeli właśnie na przykład nie lubicie jej na ostro lub um, chcecie ją podać dzieciom, to użyjcie e, połowy cebuli i ze dwie ząbki, ze dwa ząbki czosnku i nie dodajcie wtedy chili i będzie ok. Natomiast bardzo polecam Wam bazylię, która na pewno dodaje dużo fajnego aromatu. I jeszcze jedna porada, bo pytacie mnie o to często. Ja hoduję zioła w, w mojej szklarni <laughs> z Ikei na oknie. Stąd też mam tą bazylię i możecie albo kupić nasiona i wyhodować ją i fajnie wyrasta, albo też możecie po prostu kupić w sklepie taką doniczkową bazylię, tylko musicie ją przesadzić do ziemi, żeby wam nie, nie klapnęła, bo wiecie, te zioła szybko, że tak powiem, padają. I um, jak będziecie korzystać z niej, to nie możecie jej oberwać naraz więcej niż połowę listków, bo wtedy też ona wam zwiędnie. Także to jest taka moja porada, a taka bazylia dobrze hodowana to wyrasta naprawdę duża i długo można z tej jednej roślinki korzystać. I ta oliwa nam się już tu mocno podgrzała. Zamieszam ją plastikową łyżką. I wrzucam cebulę. I tutaj jedyna rzecz, jaką możecie w tej zupie zepsuć, to jak przypalicie tą <laughs> cebulę, bo resztę nic, naprawdę to jest idealnie, banalnie proste danie, gdzie nic się nie da zepsuć i na pewno wam wyjdzie i na pewno wam wyjdzie pyszne. To ładnie tutaj dusimy tą cebulę, żeby ona nam się zeszkliła, żeby z białej stała się taka lekko żółtawa i wtedy wiemy, że, że będzie gotowa. Musi być taka lekko e, właśnie, nazwijmy to, podgotowana, żeby łatwiej nam się później blendowała, bo taka mm, no, surowa cebula no, nie zblenduje się tak dobrze na krema. Chodzi nam o to, żeby uzyskać taką e, jednolitą konsystencję. Także tutaj poczekamy, aż się nasza cebulka ładnie mm, Zarumieni. I teraz tak, ja mam pomidory w puszkach. I powiem Wam tak, że najszybsza, najfajniejsza opcja jest właśnie, kiedy mamy pomidory w puszkach. Latem też możecie używać e, zwykłych pomidorów, tak? Jeżeli je sparzycie, obierzecie ze skórki, um, to później, e, no później nie, tak, jest taki sam efekt. Tyle, że właśnie, słuchajcie, ja testowałam obie opcje i zupa smakuje tak samo, także ja jednak już z lenistwa pozostanę przy pomidorach. E, tym bardziej, że no większą część roku nie mamy też dostępu do e, świeżych pomidorów, takich, które by się nadawały właśnie na zupę, bo to też musi być specjalny rodzaj, e, najlepsze są te takie polne, długie. No w każdym razie ja używam e, właśnie pomidorów z puszki, ale to też nie jest e, nic złego, bo te wszystkie przetworzone rzeczy typu właśnie ketchup, koncentrat pomidorowy, właśnie pomidory w puszce mają likopen, którego nie mają jak są świeże, więc nie jest tak źle. Cebula już się nam ładnie zeszkliła, tutaj ładnie e, skwierczy. No i teraz właśnie zaczynamy dodawać nasze pomidory. A! No i się ubrudziłam. Tak, gotowanie w białej bluzie to nie był najlepszy pomysł. No dobra, przeżyjemy. Jak mówiłam, nie jestem perfekcyjną panią domu, ale zupa będzie perfekcyjna, obiecuję wam, jest przepyszna i bardzo fajne w niej to jest, w niej jest to, że jeszcze lepsza jest na drugi dzień i na trzeci. Możecie też ją sobie em, zabrać do pracy w pojemniku jako naprawdę sycący lunch. Mm, możecie ją sobie zamrozić, jeżeli, nie wiem, no nie chcecie, zrobiliście jej za dużo. I kitek, pani nagrywa. I mm, no tak, słuchajcie, już cała jestem brudna. Super, i ty jeszcze marudzisz tutaj, tak? <laughs> No dobra, trudno, co robić? Słuchajcie, plama jest. E, na czym to ja skończyłam? Aha, że e, możecie ją podawać tak, możecie ją podawać z grzankami, możecie ją podawać z jakimiś kluseczkami, no właściwie z czym lubicie, moim zdaniem najlepsza jest z bagiet- ze świeżą bagietką, albo po prostu sama. O, słyszycie, bardzo głodny kot tam jest na dole, taki strasznie głodny. Kicia jadłaś godzinę temu, nie oszukuj. No, pani się nie da nabrać. Dobra. Jak widzicie, tego już jest całkiem sporo, bo ponad połowa garnka. I z tego się robi taki gęsty sos. W ogóle też na bazie tego możecie przygotować e, całkiem fajny sos.
I teraz zostawiamy to, e, tak na dziesięć minut, żeby to nam się fajnie wszystko ładnie ugotowało i jeszcze mm, zmiękło, bo będziemy za chwilę tą zupę blendować. W tym, na tym etapie ja dodaję bazylię. Im więcej, tym lepiej. Dodaję bazylię i dodam jeszcze trochę soli i troszkę chili. Sriracha dodam na końcu, jak już będę miała wszystko, e, zblendowane, bo wtedy też czujemy, bo jeszcze będziemy dodawać rosół, żeby, mm, znaczy bulion właściwie, żeby roz, rozrzedzić tą zupę, bo teraz jest właściwie sosem, a przed dodaniem bulionu też nie wiemy, jaki, no, jaki smak będzie miała ta zupa tak naprawdę, więc już te najostrzejsze pr-, przyprawy zostawiamy na sam koniec i jak już będziemy mieć zblendowane wszystkie składniki, to dopiero możemy, e, dodawać te najostrzejsze przyprawy. Także ja sobie tą zupkę tutaj przykrywam i zostawiam, e, na chwilę, żeby wszystkie składniki nam się fajnie podgotowały. Okej, nasza zupa już tutaj ładnie się zagotowała, pięknie bulgocze, po prostu tak pachnie, że... Mm, i to jest taki dla mnie włoski zapach: pomidory, bazylia, czosnek, cebula. Mm, super. I teraz ja mam, e, tutaj taki robot, którym można w gorącej zupie, znaczy można używać do gorącej zupy i blendować. Jeżeli macie zwykły blender, to ja też tak robiłam, że po prostu studziłam trochę tą zupę i wlewałam do blendera, blendera, blendera i blendowałam. Albo w jakimś robocie. Też mam nadzieję, że się tutaj jakoś zaraz nie pochlapię tragicznie tym. No, zupę już mam dobrze zblendowaną. Pamiętajcie, to jest bardzo ważne, żeby właśnie ona miała taką konsystencję kremu, żeby tutaj nie było żadnych jakichś grudek, bo nie jest fajnie trafić, trafić no, na, e, nie wiem, kawałek cebuli czy czosnku i rozgryzać to. E, teraz to ma taką konsystencję sosu i niektórzy lubią taki bardzo gęsty krem. Ja jednak wolę, i możecie też tak zostawić, też będzie ok. Ja wolę jednak troszeczkę to rozrzedzić rosołem i dolewam tutaj. Przez to też od razu mam dwa razy więcej zupy. Ale nadal ona jest bardzo, bardzo gęsta. Zobaczcie. To nadal jest taka, e, gęsta zupa. I jeszcze musicie ją tak dobre piętnaście dwadzieścia minut pogotować, żeby mm, troszkę jednak tego rosołu nam odparowało i ona wtedy jeszcze trochę zgęstnieje i, Nabierze takiego aromatu. Tak jak mówię, najlepsza jest, e, na drugi dzień. Ja jeszcze właśnie doprawiam ją, e, tą srirachą i ja lubię taką no, mocno ostrą wersję. Jeżeli nie znacie srirachy, to spróbujcie najpierw, em, spróbujcie najpierw ten smak, bo to jest naprawdę bardzo ostre i no, nie każdy toleruje taką aż tak mocno ostrą zupę. Ja tak soczyście tutaj, e, sporą ilość tego dodaję. I zostawiamy ją tak, e, no tak jak mówię, dziesięć piętnaście minut. Niech ona nam się jeszcze, e, pogotuje. A więc słuchajcie, zupa moja przynajmniej jest już gotowa. Jak zobacznie, zobaczycie, jest, e, pyszna, gęsta, aromatyczna, z bazylią. Jest bardzo, bardzo ostra. Mm. No, słuchajcie, to jest moja ulubiona zupa, naprawdę. Prze, przepyszna. Ja jeszcze uwielbiam ją jeść, maczając po prostu, e, bagietkę w zupie i tak zjadając. Mm. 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 Pyszna. Kwaśna, ostra, aromatyczna, rozgrzewająca. Idealna na takie wieczory chłodne jak teraz. Kiedy właśnie mam ochotę na coś takiego dobrego, mocnego i szybkiego. Bo naprawdę, słuchajcie, szybko się tą zupę przygotowuje. Nie trzeba się jakoś tutaj męczyć, em, kroić, siekać, nie wiadomo co. Kroimy cebulkę, kroimy czosnek, kroimy bazylię, dusimy na oliwie, dodajemy pomidory, gotujemy, blendujemy, dodajemy rosół, gotujemy i mamy zupę. I może to wyglądało na jakiś mega skomplikowany proces, ale normalnie mi to zajmuje jakieś dwadzieścia minut. I mam, zobaczcie, cały gar zupy. Mm. Dzisiaj znajomi przychodzą na kolację. To będą właśnie jeść mój krem. No i co? Ja już uciekam. <laughs> Mam nadzieję, że Wam się podobało. Będzie mi strasznie miło, jeżeli, e, wyśle-, zrobicie z-, zupę i wyślecie mi zdjęcie na Facebooku. Jak, e, część z Was robi, jest mi za każdym razem bardzo, bardzo miło, jeżeli dostaję od Was zdjęcia albo piszecie, że ugotowałyście coś i, i wyszło i Wam smakowało. Także ja już uciekam. Dziękuję, że byłyście ze mną. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!